Zapraszam na jazdę próbną Audi S pięć z instalacją gazową Stag czterysta D P I. Kiedyś, kiedy kupiłem sobie Audi S cztery, powiedziałem, że następnym moim Audi V osiem będzie Audi S pięć. Niestety nigdy nie udało mi się go kupić, ale mam przyjemność pojeździć nim po montażu instalacji gazowej. Zapraszam do wnętrza. Piękne, jak na Audi S przystało, fotele skórzane, biała skórka i stylowe wnętrze, które mimo kilkunastu lat na karku dalej jest bardzo atrakcyjne i bardzo ładne. Co prawda deska jeszcze analogowa, co w dzisiejszych czasach już nie ma miejsca, ale dalej atrakcyjna i bardzo czytelna. Licznik do trzystu na godzinę. Jeszcze tyle w życiu nie jechałem. Moim Audi S cztery udało mi się kiedyś dwieście siedemdziesiąt. Dzisiaj na pewno tego rekordu nie pobiję i nie mam zamiaru pobijać, ale chodźcie, przejedziemy się. No, to jedziemy sobie Audi S pięć po mieście, na gazie oczywiście. Założyliśmy instalację gazową, bo auto spalało sporo benzyny. Teraz będzie spalało, spalało tyle samo gazu, co dotychczas benzyny, plus dwa, trzy, może w skrajnych wypadkach nawet cztery litry benzyny. Ale ma to sens jak najbardziej. Zbiornik gazu założyliśmy w bagażniku, ponieważ klient życzył sobie zacnych rozmiarów zbiornik, czyli dziewięćdziesiąt litrów. I taki zamontowaliśmy. Wlew gazu jest pod klapką wlewu benzyny, co jest w tej chwili prawie że standardem, w sensie prawie wszystkie samochody tak robimy. Testujemy sobie auto na miejskich, właściwie osiedlowych nawet dróżkach, bo to też jest ważne. Czasami takie samochody potrafią przygasać albo jakieś dziwne rzeczy robić, nawet na niskich obrotach, wtedy kiedy bardzo ważna jest wydajność wtryskiwaczy. Właściwie może nie tyle wydajność, co ich bardzo krótki czas, by przy dohamowywaniu nie był zbyt krótki i żeby nie przylewał silnika. Ale tutaj wtryskiwacze A C W zero trzydzieści jeden B F C sprawują się bardzo dobrze. Nic takiego się nie dzieje.
No a za chwilę pojedziemy autem jeszcze na autostradę. Tam sprawdzimy je przy pełnych obciążeniach i sprawdzimy, jak się uda, czas przyspieszenia od zera do stu, stu pięćdziesięciu, może więcej. Zapraszam do jazdy na autostradzie. Nasza instalacja gazowa S pięć. Musimy sobie nawrócić, żeby wrócić do Wrocławia. Muszę powiedzieć, że póki co sprawuje się bardzo dobrze. Zobaczymy, jak to wyjdzie w spalaniu, ale tego nie jesteśmy w stanie sprawdzić tak w krótkim czasie. Dopiero klient nam zda relację po przejechaniu gdzieś z tysiąca kilometrów. Będziemy wtedy wiedzieli, na czym stoimy, jeżeli chodzi o spalanie, czyli o sensie montażu tej instalacji gazowej do tego samochodu. Jesteśmy przekonani, że, że była to dobra decyzja, ale sprawdzimy chociaż to, co możemy sprawdzić, czyli sprawdzimy, e, przyspieszenie od zera do stu, stu pięćdziesięciu, a może jeszcze trochę, jak pozwolą warunki drogowe. Oczywiście na gazie z domieszką benzyny, bo jak wiecie, instalacja Stag czterysta D P I działa na domieszce gazu z około dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent benzyny w zależności od stylu jazdy. Domieszka ta jest konieczna do chłodzenia i przepłukiwania wtryskiwaczy benzynowych, które znajdują się bezpośrednio w komorze spalania, i gdybyśmy ich nie przepłukiwali, to doszłoby do, dość szybko do ich zapieczenia i przestałyby działać, no i auto przestałoby w ogóle odpalać. Znajdziemy sobie zaraz fajne miejsce do startu zatrzymanego, żeby zmierzyć przyspieszenie. Powiedzmy, że coś mamy. Cztery koła napęd to nie powinno być opóźnienia, w sensie nie powinno być poślizgu. Tu mamy jeszcze niezamontowany przełącznik od Staga. Tu mamy deskę rozdzielczą i będziemy próbowali przyspieszać od zera do stu. I jeszcze chwilkę znajdziemy jakieś miejsce między autami. trzy, cztery. sto.
sto pięćdziesiąt, dwieście. A wyprzedziliśmy jakąś, jakiegoś A M G. Nic dziwnego, jedziemy S pięć. W końcu to sportowe Audi. Wtedy jedno z szybszych. Szybsze było chyba tylko R S pięć i R S cztery. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Bardzo płynnie i spokojnie, bez szaleństw. A czas osiągnięty zmierzymy później podczas montażu filmu, bo nie jesteśmy wyposażeni w takie profesjonalne urządzenia mierzące przyspieszenie. Ale myślę, że jest to zadowalający wynik, przynajmniej mnie satysfakcjonuje. A jak wiecie, jest to moje marzenie. Jak kiedyś już miałem marzenie mieć S cztery, spełniłem, teraz mam, przejechałem, właściwie nie mam, bo to auto klienta, ale mam możliwość pojeździć i utwierdzam się, że jest to bardzo dobry samochód, bardzo fajny silnik, bardzo fajnie się nim jeździ. Wszystkich tych, którzy chcieliby takie Audi, gorąco polecam, bo naprawdę fajny samochód, ale jeszcze bardziej polecam zamontować do niego instalację gazową, żeby was nie zjadł z kopytami, bo potrafi spalić nawet dwadzieścia kilka litrów benzyny na sto kilometrów, jak się pociska. Co widać na e, desce rozdzielczej, na której w tej chwili mamy czterdzieści, dwadzieścia cztery przecinek dwa średnie spalanie z dzisiejszych jazd testowych. No, nie oszczędzaliśmy go, trzeba przyznać, że jeździliśmy dosyć szybko, żeby sprawdzić, czy auto będzie się nadawało do wydania klientowi. A jak już kupicie, to tak jak mówiłem, polecam montaż instalacji gazowej w naszej firmie sprawdzonego Staga czterysta D P I jak najbardziej, żebyście mogli sporo zaoszczędzić na tym i żeby jazda była z przyjemnością, a nie ze stresem, że zaraz na stacji trzeba będzie wybulić kilka stówek na paliwo. Jak już macie instalację gazową w swoim samochodzie, zapraszam do nas na serwisy, naprawy, regulacje, strojenia, wszystko co Wam się spodoba. Jeżeli spodobał Wam się film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, żebyście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodowych, samochodów oczywiście, w szczególności jeżeli chodzi o samochodowe instalacje gazowe. Hej, na gazie, ciao.